How you doing? Dzisiaj chciałbym zaprosić na schab z ryżem w sosie słodko-pikantnym. Yy, będzie naprawdę fajnie, zapraszam. Kroimy schab, yy, takie paseczki, proszę bardzo. Na początku w plastry. Takie dosyć cienkie. A później w takie, może być nawet tak. I teraz takie paseczki, proszę bardzo. Można wziąć nawet trzy i raz, dwa. Zapraszam. Tak to wygląda. I teraz ląduje w miseczce, proszę bardzo. Schab marynujemy w następujący sposób. Na początek troszeczkę miodu. Ja wiem, łyżeczkę, każdy wiadomo, nie? Miód. Ta łyżka zostaje. Później sos sambal oelek, to jest taki jakby starte chili, słodko-pikantne. Jak lubicie. I na sam koniec sos sojowy ciemny. I mieszamy. To można wstawić do lodówki, ja wiem, piętnaście dwadzieścia minut. Maksymalna moc, proszę bardzo. Olej. I trochę soli. Znaczy trochę, każdy wiadomo, nie? I ta sól z tym olejem zrobi fajny, fajną robotę wykona. Zapraszam. Proszę Państwa, mam nadzieję, że mi się uda. Kroimy paprykę, czyli tak, ścinamy to. Raz, ona jest trochę mała, to może być trochę trudno. I skrojamy to, prawda? Później otwieramy ją tak, otwieramy ją tak. I w sumie tutaj nic nie trzeba robić, tylko można zrobić coś takiego. Jeszcze wyciąć. Aj, troszeczkę mi się ten, ale ten. Dobra, to białe to wytniemy. Można wyciąć to. To samo robimy z czerwoną, proszę bardzo. Szybko tu. To jest trochę inaczej. Ten. Otwieramy tu. Patrzymy, jak to wszystko wygląda. Ładnie, pięknie. No i robimy coś takiego, takie cięcie, nie? A, urwało mi się. Dobra. Tu, tu. No i mamy czysty, czysty pasek. Taki trochę mi się urwało. Już jeszcze tutaj żółta.
Mieszamy. Paprykę kroimy w kosteczkę. Czyli możemy sobie wybrać gdzieś tyle i tyle. I to są tak jakby trzy. I raz, dwa, trzy. Później bierzemy tak. Raz, dwa. Już gotowe. Jeszcze te dwie. Teraz czerwoną. Raz, dwa, trzy, cztery. To, to. No i w kosteczkę, nie? Raz, dwa, trzy. Tak to wygląda. Proszę Państwa, ryż fajnie się podpraża, tak jak mówiłem. E, można go już zalać wodą. Proszę Państwa, i będzie taki charakterystyczny dźwięk. Dosyć dużo wody. Można trochę zamieszać, on się teraz będzie fajnie gotował. Teraz, proszę Państwa, kroimy imbir. Kroimy go w takie, ja bym powiedział nawet, e, wpierw takie jakby plastry, a później w paski. Dobra. I teraz te plastry możemy pokroić takie jakby, chociaż on jest mały, takie jakby plast, e, paseczki. Prawda? Tak. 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 Takie coś wychodzi. Zabieramy się za czosnek. Można wszystkie naraz spróbować. Moc zaczyna być ok, także wlewamy olej i na początek pojedzie suszona papryczka chili ostra, żeby nadać dobrej, fajnej bazy. Trzy suszone, piękne papryczki chili. Po prostu zapominacie, że żeście je kupili i nagle gdzieś się pojawiają w tej postaci. Wkruszamy, nie? Tak. I na pewno, błagam was, nie wyjmujcie ziaren. To jest przestępstwo. Ziarna mają właśnie tak wlecieć. W ten sposób. Bo wtedy ten zapach. Raz. One muszą tak trochę nawet szczernić, proszę Państwa. No i teraz wrzucam czosnek i imbir. Wspaniały zapach. Cudowna akcja.
Naprawdę zapach aż mnie zatkało. Nie wiem, co mam powiedzieć. Nie mogę mówić. To jest Szanghaj. Tam tak żyją. I wskakuje od razu zamarynowany schab. W Chinach tak się gotuje. Nie ma czasu na nic. Teraz e, odlewamy ryż. I z powrotem do garka do wystygnięcia. Teraz dodaję do ol, e, sorry, do tego schabu, do tych wszystko, co tam ładnie, fajnie dochodzi, oleju sezamowego. Tak dla smaku, dla takiego aromatu. Zapraszam. Odrobinę. Teraz papryka, trochę, trochę czerwonej, trochę żółtej. O, padła już czerwona. Ważnym elementem tego dania jest sok z ananasa, a jak i również sam ananas. Zapraszamy. Sok z ananasa, zapraszam. Doda takiej, można powiedzieć, słodkości. Wymiesza te wszystkie smaki, bo schab naprawdę dobrze działa z ananasem. Zapraszam. Ananas kroimy. Tak można zostawić. Ananas wjeżdża. Z deski oczywiście. Proszę Państwa, dla zagęszczenia sosu e, znany trik starożytnych Chińczyków skroba, e, skrobia kukurydziana, odrobineczka.
Tak to wygląda, proszę Państwa. Za chwilę najważniejszy moment w życiu większości ludzi, czyli moment serwowania. Zapraszam. I teraz danie. Zapraszam. Jest to naprawdę fajna, świeża potrawa, mieszanka ostrości, słodyczy, trochę takiego kwasku, ryż, schab. E, wiele osób by na pewno chciało to zjeść. Mam nadzieję, że to zrobicie u siebie. I życzę naprawdę smacznego. Mam nadzieję, że się niedługo widzimy. Pozdrawiam.